W związku z tym, że Sejmik Województwa Warmińsko-Mazurskiego uznał rok bieżący rokiem plebiscytu i Związku Polaków w Prusach Wschodnich, chcielibyśmy poświęcić to nasze spotkanie czy nasze wystąpienia tej, tym rocznicom. Po przegranym plebiscycie jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku nie wszyscy ci, którzy oddali głosy za Polską, opuścili te tereny. Tym, którzy tutaj pozostali, należało stworzyć odpowiednie warunki życia w kulturze polskiej i tym właściwie zajął się powstały trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Związek Polaków w Prusach Wschodnich. Zanim ten związek powstał, trzeba było jednak dokonać pewnego przygotowania. Otóż mająca tutaj ten swój prymat Warmińska Rada Ludowa wydelegowała księdza, księdza Wacława Osińskiego i Jana Boczewskiego, aby nawiązali kontakt z rządem polskim, chcąc się zorientować, w jaki sposób Polska może dopomóc w jednak w utrwalaniu tego działania polskiego podjętego w okresie plebiscytu. Ci wysłannicy z Olsztyna spotkali się najpierw z premierem Wincentym Witosem, który trochę ich ostudził, te pragnienia działań. Miało świadczyć, że rząd Rzeczypospolitej przygotowuje ustawę o opcji na rzecz Polski. Z tej, z tej opcji będzie mógł skorzystać każdy Polak. I dodał tutaj takie zdanie, troszeczkę jednak kontrowersyjne, że z powodu kilkunastu Polaków w Prusach Wschodnich nie będzie prowadził wojny z Niemcami. Ale wysłannicy udali się także do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, no i tam powiedziano im, że powinni dalej jednak kontynuować tę pracę narodową zaczętą w tych przygotowaniach do, do plebiscytu. Zresztą w niedługim czasie również konsulat powstały tutaj trzeciego Marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku podjął swoimi kanałami w piśmie do poselstwa w Berlinie, zwracając uwagę na te prześladowania, jakie znosili tutaj Polacy mieszkający na tych ziemiach. To stało się w październiku dwudziestego roku i już dwudziestego trzeciego listopada rząd polski podjął, potwierdził właściwie tę konieczność wsparcia ludności polskiej na tych ziemiach. Jednocześnie po tej wizycie w Warszawie podjęto działania w zakresie sformułowania właściwie tych, tego, tych zasad, tego statutu przyszłej organizacji polskiej. Także rozmawiano z działaczami przede wszystkim Powiśla, mniej Mazur, i zastanawiano się nad powołaniem tej organizacji. W tych działaniach nadzwyczaj aktywny był redaktor Władysław Pieniężny, Brunon Gabrylewicz, Stanisław Pilarczyk, to ci dwaj panowie z Powiśla, a poza tym z miejscowych Jan Baczewski i Franciszek Barcz. Do zebrania konstytucyjnego właśnie w budynku, w Domu Polskim doszło trzydziestego listopada dwudziestego roku. Brali w nim udział delegaci z Powiśla, tam dziewięciu, z Warmii ośmiu i jeden z Mazur, był nim redaktor Kazimierz Jaroszyk. Zebranie prowadził przewodniczący, a właściwie prezes Warmińskiej Rady Ludowej, ksiądz Walenty Barczewski. Witał gości z powiatów powiślańskich, tak to napisano w protokole z tego zebrania, którzy przybyli do nas, żeby radzić wspólnie z nami o naszej doli i niedoli. Akcja plebiscytowa nie wydała tych owoców, jakich oczekiwał tutejszy lud polski, a głosowanie przyniosło nam raczej zatwierdzenie dalszej niedoli i biedy narodowej, lecz to nas, Warmiaków, właśnie łączy z Powiślem i was z Powiśla nadal dzieli granica od Matki Polski, a zatem z konieczności, jak opuszczone dzieci, zrzeszyć się powinniśmy w jedno wspólne grono. W trakcie obrad tego zebrania konstytucyjnego wygłoszono Siedem takich dłuższych wystąpień. Ksiądz Walenty Barczewski mówił o stanie ludności polskiej na Warmii, o towarzystwach ludowych na Warmii mówił redaktor Władysław Pieniężny, o stanie polskości na Powiślu Stanisław Pilarczyk, o planie organizacyjnym Związku Polaków w Prusach Wschodnich właśnie Brunon Gabrylewicz. Wydaje się, że właśnie on był tym, tą osobą, który, który wniósł najwięcej chyba do tego statutu. Dalej o spółkach zarobkowych i bankach mówił Kazimierz Donimirski, organizacji kółek rolniczych Stanisław Hertle i organizacjach niepolitycznych tutaj na Warmii Jan Baczewski. Stwierdzono w tym protokole, że referaty były doskonale przygotowane i gruntownie jak gdyby prezentujące całą sytuację. W dyskusji zabrała głos Helena Sierakowska. Wydaje się, że mówiła o działaniach kobiecych organizacji na Powiślu. Myślę tutaj o tym Związku Kobiet Chrześcijańskich, o tym Towarzystwie Kobiet Chrześcijańskich pod wezwaniem świętej Kingi, która tam właśnie działała w zakresie powoływania przedszkoli i także utrzymania przed plebiscytem powstałych na Powiślu osiemnastu miejscach szkół, w których w szkołach niemieckich nauczano język polski. Na Warmii zlikwidowano to nauczanie, natomiast tam ono pozostało w dalszym ciągu przez jakiś, przez jakiś czas. Mówił także w dyskusji Kazimierz Jaroszyk o sytuacji na Mazurach. Wspomniał o tej delegacji, która, Mazurów, która wybrała się do Paryża, aby, aby upomnieć się o przyłączenie Mazur bez plebiscytu. Mówił o tym, że został wznowiony Mazur ostatniego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. No i ubolewał nad tym, że tak słabe wyniki były, były w tym głosowaniu. Dokonano tego samego dnia, już w godzinach wieczornych, wyboru tego osiemnastoosobowego Centralnego Komitetu Związku Polaków w Prusach Wschodnich. Brunon Gabrylewicz został sekretarzem tego Centralnego Komitetu.
Potem po jego wyjeździe w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku zastąpił go na tym stanowisku Jan Baczewski i on jak gdyby będzie tą duszą organizowania Związku Polaków w Prusach Wschodnich. Właściwie ta cała osiemnastka wyróżniała się aktywnością w ruchu polskim, zwłaszcza w tym ostatnim czasie przedplebiscytowym. Zastępcą, przewodni-, prezesem Związku Polaków w Prusach Wschodnich został ksiądz Wacław Osiński, jego zastępcą Paweł Muchowski. Po jego wyjeździe w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku to miejsce zajął redaktor Seweryn Pieniężny Młodszy, a sekre-, a skarbnikiem Związku Polaków w Prusach Wschodnich został Stanisław Hertle. W tym komitecie z Powiśla weszła Helena Sierakowska, ksiądz Władysław Dębski, także Tadeusz Odrowski z Warmii, poza Janem Baczewskim, także Jan Brzeszczyński, Michał Lęgowski, również Franciszek Kwas. Powołano także pięć patronatów, jak gdyby tego Centralnego Komitetu. Pokazują one, w jakim kierunku zmierzało, zmierzać miało to działanie Związku Polaków w Niemczech. A więc były to, były to działania związane ze spółkami zarobkowymi, tutaj szczególnie Kazimierz Donimirski i, i Wiktor Schulz. Drugi, drugi patronat to kółek rolniczych, tam Librecht i Franciszek Kwas działali. Ważna była, ważny był ten patronat szkolny. Tutaj Helena Sierakowska miała najwięcej do powiedzenia, poza tym ksiądz Władysław Dębski i także Jan Brzeszczyński. Wreszcie Towarzystw Ludowych, tutaj ksiądz Walenty Barczewski, Seweryn Pieniężny, no i piąty patronat spraw robotniczych, Tadeusz Odrowski, w tym zakresie Stanisław Górski i Michał Lęgowski. Powstanie Związku Polaków Prusach Wschodnich właściwie starało się równocześnie obudzić działalność tych istniejących dotąd organizacji.
i mieć, przyjąć taki kierunek koordynowania tych, tych pewnych działań narodowych czy społeczno-kulturalnych. Trzeba, należałoby w dalszym ciągu utrzymać tę działalność towarzystw ludowych powstałych przed plebiscytem. Było ich dość dużo, bo, bo prawie pół setki. Polacy w tym statucie, to zresztą jest eksponowane, starali się tutaj uwypuklić czy podkreślać sprawę równouprawnienia w szkolnictwie, w sądach, w administracji. Organem tej organizacji została Gazeta Olsztyńska dla tego rejonu Warmii i Mazur, a dla Powiśla w krótkim czasie istniejąca Gazeta Polska dla powiatów nadwiślańskich. W krótkim czasie, właściwie dwóch lat, Związ- Związek Polaków w Prusach Wschodnich tak rozszerzył swoją działalność, że znalazło się w niej aż trzy tysiące siedemset członków. Najwięcej z Powiśla, bo około dwóch i pół tysiąca, na Warmii reszta. Mazury raczej obejmowane były jednak tymi innymi organizacjami, takimi jak Samopomoc Mazurska czy Zjednoczenie Mazurskie. Ważną rzeczą w tej rekrutacji były te towarzystwa terenowe, co zresztą Jan Baczewski jak gdyby mocno na te rzeczy zwracał uwagę. Myślę, że ten Związek Polaków w Prusach Wschodnich stał się jakąś taką płaszczyzną ważnych działań i doświadczeń później dla Związku Polaków w Niemczech, bo właśnie Związek Polaków w Prusach Wschodnich z początkiem tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku został przekształcony w czwartą dzielnicę Związku Polaków w Niemczech, której prezesem był Wacław Osiński, no a Jan Baczewski wchodził w skład tej Rady Naczelnej Związku.